Wejście na platformę e-learningową odbywa się przez stronę internetową uczelni, gdzie należy kliknąć w baner Kształcenie na odległość. Po wyświetleniu się okna logowania należy wpisać login testowy zwany New, który brzmi wsp twp oraz hasło wsp twp. Indywidualne hasło dostępu otrzymasz z dziekanatu po złożeniu ślubowania. Po wejściu na platformę udostępnione są następujące grupy informacji: pomoc techniczna, menu podręczne, raporty studenta oraz kalendarz. Przechodzimy do menu podręcznego widocznego z lewej strony ekranu. Menu podręczne zawiera następujące pozycje: Start, Moje przedmioty, czat, forum, najczęściej zadawane pytania. Start jest to strona startowa dla studenta i wykładowcy. Po przejściu do pozycji Moje przedmioty widzimy kategorie Przedmioty, materiały interdyscyplinarne oraz kalendarz. W kategorii Przedmioty wyróżniamy trzy podkategorie i są to Moje przedmioty, materiały fakultatywne oraz zapisy. Moje przedmioty to zbiór informacji, w którym znajdziesz listę przedmiotów przypisanych Tobie w toku studiów. Po kliknięciu w ikonę Aktualne widoczna jest lista przedmiotów, które studiujesz obecnie. Kliknięcie w ikonę oznaczoną znakiem plus, widoczną z lewej strony nazwy przedmiotu, powoduje wyświetlenie szczegółowych informacji dotyczących danego przedmiotu. Kliknięcie w nazwę przedmiotu uruchamia wykład. Po zakończeniu pracy z kontentem zamknij ramkę kontentu, a następnie kliknij w ikonkę Zapisz i zamknij, która znajduje się w prawym górnym rogu ekranu. Wracamy do podkategorii Moje przedmioty. Po kliknięciu w zakładkę Historia na ekranie zobaczysz listę przedmiotów, z których wcześniej korzystałeś. Kolejną podkategorią są materiały fakultatywne. Klikając w zakładkę przechodzimy do listy przedmiotów oraz różnych zestawów materiałów szkoleniowych i informacyjnych dostępnych dla wszystkich zainteresowanych użytkowników platformy. Praca z kontentami przedmiotów należących do kategorii materiały fakultatywne odbywa się na takich samych zasadach, co praca z kontentami przedmiotów należących do podkategorii Moje przedmioty.
Klikając w ikonę Zapisy, kolejną zakładkę w ramach kategorii Przedmioty, przechodzimy do listy przedmiotów, na które każdy może się zapisać. Jeśli chcesz się zapisać na wybrany przedmiot, zaznacz go i wyślij zgłoszenie. Po zaakceptowaniu zgłoszenia przez prowadzącego, przedmiot ten będzie dostępny w podkategorii Moje przedmioty. Przechodzimy do kolejnej kategorii Materiały interdyscyplinarne. Zakładka ta zawiera dodatkowe materiały szkoleniowe niezwiązane z kierunkami studiów prowadzonymi przez uczelnię. Kolejna kategoria to kalendarz. Po kliknięciu wyświetla się terminarz z zaznaczonym dniem bieżącym oraz zaplanowane dla użytkownika zdarzenia w danym miesiącu. Możliwe jest wyświetlenie szczegółów kalendarza. Wracamy do menu na stronie głównej platformy. Kolejną pozycją w menu podręcznym jest czat i forum, za pomocą których możesz komunikować się z wykładowcami i studentami. Klikając ikonę Ważne komunikaty, wchodzimy do listy komunikatów administratora przeznaczonych dla użytkowników. Mają one charakter organizacyjno-techniczny. W przypadku problemów technicznych można skontaktować się z administratorem platformy. Szczegółowe informacje znajdziesz w pozycji Pomoc techniczna, która umieszczona jest w lewym górnym rogu ekranu, w menu na stronie głównej platformy. Kolejna grupa informacji udostępniona dla użytkowników to raporty studenta. Funkcja ta umożliwia generowanie raportu z samodzielnej aktywności studenta. Dzięki platformie e-learningowej możesz zaliczyć poszczególne przedmioty. Zapraszamy do zapoznania się z atrakcyjną ofertą studiów prowadzonych w systemie kształcenia na odległość.